Co ci jest? Masz smutne oczy. Nic, zastanawiałem się. Gdybyś nie był księdzem, spytałabym, czy chodzi o dziewczynę. Dlaczego? Wyglądasz, jakbyś myślał o tych sprawach. Nie gniewaj się. Bez obawy. Mogę zadać pytanie? I tak zadasz. Nigdy... Myślałeś o tym, by odejść z kościoła i założyć rodzinę? No, nigdy. O już, się już późno, rano trzeba wstać. Do jutra. Niech cię Bóg błogosławi. To znajomego z firmy. Spokojnie wszystko gra. Upa, co to było? Pocałunek. Chcę jeszcze. No, no, no. Muszę wrócić do klasztoru. Odprowadzę cię kawałek. Zostanę z tobą i razem zjemy kolację. Jesteś taka miła, dziękuję, ale i ze wszystkimi zostanę. Odbędę karę i tak nie jestem głodna. Co jej jest? Ma kłopot. Co ci nowina, co tym razem? Drogias, ale matka przełożona za karę nie pozwala jej iść na kolację urodzinową Diany. Wie ksiądz, co tym razem zrobiła pupilka? Dlaczego tak się zajmuje Esperanza? Daj jej spokój.

Co ma znaczyć? Co jeszcze się stanie? Gdzie one trzymają świecę? Śmieszne. Klastor bez świec. Ktoś się włamał. Nie krzycz mnie. Jesteś? To ja. Kto? Ja. Kto? Ksiądz Tomas. Ksiądz? Tutaj. A przyjęcie no, Diany? Nie po oczach. No, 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 porque tenía una Miałem telekonferencję, Ay, nie postregan. mogłem jej przełożyć. I co? Przełożyli. I Juana, cocino... Juana przyrządziła kurczaka w pomarańczach, więc trochę ci przyniosłem. Proszę. Naprawdę zrobił to ksiądz dla mnie? Jak miło. Jest ksiądz wspaniały, dziękuję. Przepraszam. Nie ma za co. Nie chciałam. Zapomniałam. Więcej księdza nie obejmę. Tak będzie lepiej. Mogę zobaczyć kurczaka? No, ma A ja gotowałam sobie wstrętną zupę. Będzie uczta. Jedz, ja przyniosę świecę z kaplicy. Zaczekam. Pycha, naprawdę. Zasługuje na prawa. Wspaniał. Jedz.

Denerwuję się. Przeszłyśmy do kolejnej rundy konkursu. Przygotowałam piosenkę. Chce ksiądz posłuchać? Bardzo. Więc chodźmy do pokoju muzycznego. Dobrze, jeśli ksiądz ma czas. Zaraz włączą pro Zostanę. Serio? Piosenka. Chodźmy. Oparzyłam księdza, rozlałam wosk, przepraszam To łatwopalna tkanina, zaraz stanę w płomieńach, proszę tak nie mówić Nic się nie stało Na pewno? Tak Idź, świece ci To prawda Co? Nic, nic essa mão Pięknie. jest <noise> Bardzo mi się podobał. Me encanta. Me fascina. Le gustó. Gratulacje. No, no me pasa nada, un poco A, to tylko zmęczenie i ból kręgosłupa. rara. Ty też dziwnie się zachowujesz. Może. Po nocy z koszmarem jest ciężko. Chcesz porozmawiać? Zawsze to samo. Czuję pustkę, gdy myślę o córce. Musisz jej poszukać. Są środki, mogę pomóc. Kiedyś chciałam, ale... Co? Wiedziałam, że jest szczęśliwa z matką adopcyjną, że ma dobre życie. Byłabym egoistką, zakłócając to. Minęło wiele lat? Ona nie jest już dzieckiem. Znajdź ją. Nie wiem. Może na ciebie czeka? Musisz ją odszukać. Musisz ją odszukać. Ja już znalazłam swoją córkę.